Witam z tej strony Mariusz Wędkarstwo, to zapraszam was na kolejny film z wędkowania. W dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, będę próbować sobie ten okonka połapać. Na okonka, widzowie, o. I takie obrotówki mam na okonki, może coś się uda, może nie. Jak jeszcze na przynęty spróbuję. To jest okoń kleń, widzowie, o. Tu już coraz mniej trochę z prasy prosiłem, widzowie. I dlatego tak ciemno jest. Kurde. Zobaczymy. Zobaczymy, że może już trochę połapie, ale nie dużo. Co jest? Mokro jest i kamera mi w ostatnim odcinku wpadła do wody, widzowie. I wam powiem, widzowie, kamera mi wpadła w ostatnim odcinku i się trochę zepsuło. Zapraszam was do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Widzowie, dzisiaj spróbuję na obrotówki złapać, może już złapię. W następnym odcinku, kolejny odcinek będzie z tych, kurde. Z gum, bo na obrotówki spróbuję okona może wyłapać. Okona. Spróbuję okonka złapać na obrotówki, widzowie. Może coś się uda. Zobaczymy, może się uda, może nie. Kurde, jak to otworzyć? Kurde. Ła, aj, przykuło mnie. Palucha. Kurde, nie wiem, jak to otworzyć, widzowie. Kurde, jak to wyjąć, kurde. Kusa twarz. No, musimy przesunąć, widzowie, bo inaczej do tego. Kurczę, ciemno, a się połowiłem. Widzowie, nożyczkami spróbuję wyjąć. Musi to dostać do obrotówki. Jeśli do obrotówki, to się wsąć, kurde. Położyć. Oddzielne. O, podskoczyło coś. Co, kurde, tak jest, jak się późno z roboty wraca. Nie można iść na ryby nawet. To jest, wszystkie obrotówki pójdą, ach tam. No widzowie, trochę ta przynęta to saletka, jeśli by dalej suszysz, to przy brzegu się nadaje ta przynęta. Saletka jest. Widzowie, trzeba, kurde, muszę jutro nagrać odcinek, bo albo lampę kupić taką, co świeci. Widzowie, trochę połowię. Jutro spróbuję nagrać odcinek.
Jak się uda. Bo ta obrotówka to saletka jest, dalej nie suszy. Dalej nie suszy, widzowie. Guma lepsza by była. Dalej by się suszyło. No, co ja to suszę? Oj, wiesz, a może kurde. Aj, lipa. Sobie, lipa. Kurde, musiała taka letka być ta przynęta. Letka przynęta, saletka jest. A już ciemno, kurde. Sobie, ciemno już mamy. Bo nawet nie wiem, czy idzie. Saletko jest. Saletko idzie, widzowie. No, co ja tu? Saletka jest, kurde, masakra. Nie da się dalej suszyć. Saletka jest. Saletka to przynęta jest. Sobie, saletka. Saletka, saletka. No nawet nie wiem, czy pozór. Saletka jest. Sobie, saletka ta przynęta jest. Kurde, sielsko jest. Się nie operwało. Saletka jest, kurde. O, wiem, saletkę to mam. Kurwa, spróbuję sobie same z obrotówek na okonka, to spróbuję te gumy. Gumy spróbuję. Saletko się susza. Kurde, jakie to sielsko jest. Sobie. Masakra. Sobie masakra. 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 Saletkę. Saletkę. Jutro przyjdę. Na rybie jutro może coś nagram sobie. Może jutro coś nagram. To też jest fajne miejsce na okonki. Blisko susza, bo sobie saletkę jest. No, saletkę, saletkę. Ale mi znać w komentarzu, jak to zrobić, żeby trochę dalej suszało. Następnym razu to wezmę. Widzowie, będę dzisiaj kończył, bo ciemno już. A za późno się z roboty przyjechało, tak jest. Co jest, jakbym szybciej z roboty przyjechał, to może bym dłużej połapał, ale nie, tak za późno się przyjechałem z roboty, nie ma jak. Sobie, już koniec na ten dzisiejszy odcineczek. Okonku. Sobie dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku za 2 tygodnie albo za tydzień, albo jak, dobra widzowie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. I się widzimy w kolejnym filmie na temat wędkarstwa, nie wiem kiedy, a już powinien się pewno, no jeśli jest ciemno widzowie, bo już ta pora już jest i tak ciemno już jest widzowie. Ciemno jest i dlatego nic nie widać, a widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do poprzedniego odcinka.
Tam w poprzednim odcinku pokazywałem ten, kurczę, mój pierwszy spinning, jaki kupiłem. No i widzowie, jak chcecie top 3 drapieżników, no top 3 drapieżniki będzie łapała, to zapraszam was do subskrypcji kanału, żeby szybciej się dowiedzieć, no. Będziemy robić 3 drapieżniki, będziemy się złapać. To będzie, jak mówiłem w poprzednim odcinku, niebawem. To będzie szczupak będzie, okoń i kleń. Nad rzeką albo nad jeziorem, widzowie. Mam nadzieję, że wam się odcinek, film spodobał. No i niebawem zapraszam do kolejnych odcinków. Może jeszcze jutro nagram jakieś odcinki, dzisiaj mamy sobota, 8. Może 9 w niedzielę się nagra jeszcze na piątek, bo teraz cały tydzień nagrywam. Bo na tym kanale co tydzień jest jeden odcinek, postaram się, żeby więcej było, przynajmniej dwa odcinki w tygodniu, widzowie. No i do zobaczenia, siemano.